Tutaj możemy zrobić, że jest uśmiechnięty. Widzisz? Juhu, ale mi się te włoski podobają. Bardzo smakowite są te włosy. Te włosy mi się jednak nie podobają. No siemanko, siemanko, z tej strony Tomi. Moi drodzy, Lara przejęła kanał i ona dzisiaj gra w My Toca World. Gramy dzisiaj po raz kolejny w My Toca World. Zobaczcie w ogóle, że ona już potrafi sama w to grać. To jest aż niemożliwe, nie? Ja pamiętam, jak jeszcze ją trzymałem, wiecie jak, na rączkach i tak dalej, lewo to się urodziła. Ja wtedy jeszcze w szpitalu mieszkałem, bo tam mieliśmy troszeczkę problemy i musiałem mieszkać w szpitalu tam przez kilka dni razem właśnie z Larą i z Kingą. Jeszcze wtedy grałem w PUBG Mobile z BrushTube'em, a dzisiaj Lara sobie sama gra w, zobaczcie, no, w My Toca World. No to nie jest aż taka ciężka gierka, bo tutaj wystarczy, że będzie dotykać jakieś tam przedmioty i tak dalej. Ale patrz, Lara, ja ci pokażę, co tutaj się zrobi. Zresztą to już chyba sama wiesz. Patrz. Wybierasz teraz tutaj włosy, patrz. Proszę bardzo, widzisz? Zmieniłaś mu kolor, znaczy włosy. Możesz wymienić sobie coś innego, patrz. Na przykład takie teraz. Widzisz, i ma teraz takie włosy. Możemy teraz na przykład zrobić takie włosy. Naciskasz? Drz. I ma takie włosy. Widziałaś go? Możesz mu też nawet zmienić kolor włosów, jakbyś chciała. Patrz, możesz mu takie coś zrobić. Albo takie coś, no. Albo takie coś mu zrób. Albo takie coś mu zrób. O, to jest fajne, to jest śmieszne. To on wygląda tak jak tam, jak UFO. Weź no, poczekaj. To nie. O, takie fajne. Patrz, możesz mu to dać, patrz. Drz. <laughs> I teraz możesz go wyciągnąć, patrz, możesz go wyciągnąć i możemy mu chyba tutaj zmienić kolor włosów, spójrz. Możemy go tutaj ustawić i możesz na przykład mu dać, nie wiem, niebieski, patrz. Niebieski kolor włosów. Drz. Widziałaś? Ma teraz niebieski kolor włosów. Nie podoba ci się? Zielony chcesz? Okej, no to ma teraz zielony, widzicie? To jest aż niemożliwe, to się tutaj w ogóle dzieje.
O, tu ja pim. Pim.
No weź pink, no, weź pink, weź różowe. Ale to są takie małe przedmioty, że czasami to, ja nie wiem, na przykład, no, ten telefon jest, to się powinno grać chyba na tablecie, z tego co mi się wydaje. Powinniśmy w to zagrać na tablecie, gdzie to jest większe, bo ja co prawda mam tam troszeczkę większy ten, nie wiem ile tu jest cali, może z 6, 7, nie wiem, czy tam 6,5, nie mam żadnego pojęcia. W każdym bądź razie to jest takie malutkie, że to jest takie troszeczkę bez sensu, więc powinniśmy to w sumie też zagrać na tablecie. Ale muszę wam powiedzieć, że już za chwileczkę zainstaluję tą gierkę też na tablecie u Lary. Niech ona sobie sama w to gra, bo znając życie, ona za chwileczkę będzie więcej widziała, niżeli ja w tej grze i ona za chwileczkę będzie wam roleplayować w tej grze.
Pim.
Fajne? Różowe?
Tak.
Okej, no dobra, no to ciśniemy dalej. Patrz, możesz go teraz tutaj posadzić znowu na tym, na krzesełku i możesz mu zmienić znowu fryzurę. No dawaj, lecimy. Cyk, cyk. O, takie?
Tom.
Takie? Ale to są takie dziewczęce. No dobra, no możesz zrobić. Trz. Ale ma różowe, fajne włosy, widziałaś to?
No, możesz tej tutaj też zmienić.
O, tam.
Takie chcesz dać?
Tak to są.
Takie, no podobne są, no, podobne są te włosy, no powiedzmy.
Ja pim.
Jeszcze chcesz mu pim zrobić, tak?
O.
A no, nożyczki mu chcesz dać? A, bo ona teraz będzie obcinana, tak? No dobra. Nożyczki podnieść. Nożyczki nie mogą leżeć na ziemi, bo jak dziecko podniesie, to się może później no może być taka troszeczkę lipa. Ale nie wiem, czy się da obcinać włosy. Wydaje mi się, że nie, że to jest po prostu taka dekoracja, żeby to tylko było, wiesz? Możesz jej co prawda tutaj dać te nożyczki, ale ona się sama nie obetnie. To musisz po prostu ją tam tutaj dać, żeby ona sobie te włosy zmieniła. Dobra, dawaj jej tutaj pink kolor. To nie jest ten, to jest ten, nie? Ten to był. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Taki to jest chyba ten sam kolor, tylko z racji tego, iż ona jest ciemnoskóra, to chyba są inne. No to jest ten sam kolor, widzisz, Lara? To jest ten sam kolor. Co jeszcze tutaj chcesz zrobić? Patrz, możemy tutaj chyba nawet klimatyzację załączyć. Nie, klimatyzacja nie działa. O. On w ogóle, on tu jest fryzjerem, to on tutaj obcina, a ty go z niego teraz zrobiłaś tego klienta, który po prostu przyszedł i też by się chciał obciąć. No dobra, co tutaj jeszcze możemy zrobić? Dawaj, idziemy gdzieś indziej może, co? No tego się nie da tak złapać. No widzisz, że musimy zagrać to na tablecie następnym razem, bo to jest bez sensu, jak się tak gra.
O.
O, możesz co? A co? A, bo to jest chyba hairspray, tak? Żeby... O, patrz, jakie mu się włosy błyszczą! I jej też się teraz włosy błyszczą, widzisz? Ale ładne włosy zrobiłaś, widzisz? Jemu też się teraz błyszczą. Widzisz, bo to jest taki hairspray, z tego co mi się wydaje.
O, tu.
Co to jest? Jakaś odżywka chyba, co? Ale ta odżywka nie działa, widzisz? Bo to musisz udawać niby, że coś mu tutaj dajesz, no.
O, tu ja.
Co to jest? Jakiś też, jakaś, nie wiem, może odżywka też, nie wiem. Albo szampon i odżywka, możliwe, że coś takiego to jest. No odłóż. Wow, odłożyłaś, posprzątałaś po sobie. Dawaj, idziemy może na miasto, idziemy może coś innego poszukać, co?
O, tu ja.
O!
O.
Jaki raper! Yo, yo, patrz jaką makietę, patrz. Widzisz jaką makietę? Po same, kurde, te, pasek od spodni. O, proszę bardzo, tu musisz zapłacić. Widzisz, że jak ktoś będzie wychodzić, to tutaj musisz zapłacić. No dobra, kliknij teraz tutaj i możemy wejść. Tu. Tu są jakieś dzieci. Nie wiem w ogóle, co to jest. Ale możesz mu chyba zmienić wyraz twarzy, tak mi się wydaje, chociaż nie jestem pewien. Co to jest w ogóle? A możesz mu zmienić wyraz twarzy, aha!
Top.
No mu teraz jest niedobrze, zrób, że jest szczęśliwy, że jest uśmiechnięty.
O, top.
Boi się tych włosów? Oh my god, ale on się teraz tych włosów boi. Zrób tak, czekaj, co tutaj możemy zrobić? Tu. Tutaj się chyba więcej ładuje, tak mi się wydaje. Tutaj możemy zrobić, że jest uśmiechnięty. Widzisz? Juhu! Ale mi się te włoski podobają! Bardzo smakowite są te włosy. Te włosy mi się jednak nie podobają. Dawaj dalej.
No on dalej jest zły tutaj. No ale to już ma tą minę. Daj mu teraz te serduszka może. Co? No, te serduszka daj, no. O, jestem zakochany w tych moich włosach. Dlaczego mi tak zrujnowałaś życie? Ja nie chcę tak wyglądać. Juhu, to jest właśnie to, czego chciałem. No wiesz, jeszcze się zastanowię. Co? Co ty, u licha, zrobiłaś z moimi włosami? Proszę to natychmiast zmienić. Wiesz co? Jestem załamany. Jestem po prostu załamany, bo moja kobieta mnie rzuci. <laughs> Jak zobaczy moje takie włosy. A, mi to pasuje, bo jestem taki świrus. Widzisz? Juhu! Patrz teraz tego. O, jest szczęśliwy. Dobra, dawaj, wychodzimy na miasto. Idziemy może gdzieś dalej, co? Dawaj, naciśnij na miasto. O, tutaj możesz jeszcze telewizor załączyć. Ale dawaj, na miasto idziemy, co? Mieliśmy w ogóle stworzyć własną postać w dzisiejszym odcinku, ale myślę, że, no nie wiem, bo sami widzicie, że ona przejęła moją komórkę, więc wydaje mi się, że chyba sobie po prostu, no, nie stworzymy tej postaci jednak, zobaczymy. Dawaj, kliknij tu, tutaj kliknij, możemy już wyjść. O, ten też jest szczęśliwy. <laughs> Mój interes nie idzie tak, jak powinien. Ale wydaje mi się, że taki człowiek, on chyba nie płacze. No, widać po jego włosach, po jego okularach i w ogóle po jego stylu bycia, że raczej on tak nie będzie płakać. Dobra, dawaj! Ten raper też. Uuu, jestem raper. Chcesz mu jeszcze włosy zmienić? Dawaj, idziemy na miasto, dawaj, chodź, idziemy na miasto, wybierz.
O, tam jedzie.
No, <laughs> widziałem. Dawaj, zmieniaj, idziemy teraz gdzieś indziej. Gdzie teraz chcesz iść? Patrz, możemy iść tutaj chyba na plac zabaw, tu jest Sisi.
Ta ja.
Dawaj. Idziemy. Taylor, co to w ogóle jest? Może to jest ten fryzjer, a nawet o tym, no nie wiem, zobaczymy.
Sisi?
A, tutaj masz pełno ubrań, zobacz, bo to jest taki shop center, widzisz? Jakbyśmy pojechali do Galerii Katowickiej. O, możemy tutaj wybrać też inne postaci, widzisz? Bo tutaj odblokowałaś kolejne postaci. Tu jest ten raper w różowych włosach, o nie. No dawaj, możemy go ubrać jakoś inaczej. Możesz mu wybrać inny ciuch. No to nie jest ciuch. Tutaj masz ciuchy na wieszakach, spójrz. Tutaj masz, widzisz? Możesz to wziąć. Wow! Ubrał się w Toca Boca. Dawaj teraz tutaj, no. O, teraz też tego ubrałaś.
Tom.
A to jest ten właściciel tego fryzjerstwa.
O, tam!
Wow! No ale wszystkie ciuchy za chwileczkę użyjemy, a będziemy musieli zapłacić, a my pieniążków nie mamy, żeby zapłacić jej za ciuchy. O, proszę bardzo, cyk. Wow, jaki garnitur. No pasuje jej garnitur, no kobiety nie wychodzą w garniturze.
Nie to sam. O.
O, co teraz się znowu stało? Czekaj, bo to się robi tu, tu. Tutaj się wybiera postaci, widzisz tu? Widzisz, tutaj są postaci. Ubrałaś ją w tą sukienkę. Mama ma bardzo podobną sukienkę. W ogóle ona wygląda jak nasza mama, twoja mama. <laughs> Tylko, wow.
O, tam!
No ale już ciuchów nie ma i co teraz? Możesz ją też ubrać.
O, tu.
Drz, jak się uśmiecha, widziałaś to?
Tom, tu.
No. A ja nie wiem, czy tego potworka można ubrać w jakiś ciuch. No spróbuj.
Nie da się go ubrać, widzisz? Bo to jest jakiś taki potworek. Nie mam żadnego pojęcia, kto to jest.
Tom.
No, tego też tutaj ubraliśmy. I teraz...
O to.
O! A to nie wiem. On tu masz jeszcze w ogóle, widzisz, jakieś czapki, nie czapki. Patrz, możesz tą czapkę wziąć. Czekaj, weź no to upuść, upuść to. Zostaw. No i weź tą czapkę na przykład.
Tom.
No, możesz tą czapkę wziąć. Ło! Widziałaś, jak zmienił teraz minę? Mu się to chyba spodobało bardzo. A ten, co tutaj dostanie kokardkę na głowę? Nie, no to nie jest na głowie chyba. Chyba, nie no. On... O! Ściągnąłeś mu czapkę z włosami. Ja nie wytrzymam. O, gdzieś to tam schowałaś. W ogóle jak w tej gierce, jak się zrobi taki...
O, tom, fam.
O, <laughs> jaki zdziwiony był, że mu dałaś taką kokardkę. No chyba on nie chce takiej kokardki nosić. W ogóle to jest fajne w tej gierce, że jak się zrobi tutaj, widzicie, Lara robi na przykład taki syf teraz w tej grze, nie?
Na fam. Tom, fam. Fam.
No co jest fajne, co? Pokaż.
Tom, fam.
Podoba ci się? Mu się to spodobało?
Ta.
No to dobra, no to dobra.
O, bam.
Co wam chciałem powiedzieć, a was nie skłamać, to jest to, że no widzicie, ona robi teraz taki syf w tej grze.
O, tu mam.
No i żeby to posprzątać, to chyba trzeba odinstalować i zainstalować na nową gierkę, to tak mi się wydaje, prawda? No nie wiem, nie jestem pewien. No i co dalej robimy? Dawaj, wychodzimy stąd, możemy iść gdzieś indziej, poszukać czegoś innego, bo tutaj są też inne światy. W ogóle mieliśmy na tym dzisiejszym odcinku, mieliśmy siebie stworzyć.
O, tu ja, hał.
A idziemy teraz do sklepu coś kupić, tak? Czy co?
Tu ja hał.
No pieski tam były, może będą pieski i kotki, zobaczymy, czy tutaj są jakieś zwierzątka. No są, widzisz, ale tutaj Ninja Unicorn 5, co to w ogóle jest?
Tu ja. O, zjecie.
O, a to jest w ogóle jakiś detektyw, widzisz? Możesz to ściągnąć i mu to założyć, patrz. On teraz będzie taki przebrany, widzisz? Czekaj, możemy to ściągnąć i możemy mu dać taką czapkę. Bo to jest teraz Sherlock Holmes z dwoma czapkami, widziałaś go? Tutaj możemy, to jest w ogóle chyba takie, w Polsce jest to bardzo popularne, że widzicie, tutaj się przychodzi, o!
O,
Wyrzuciłaś do kosza! <laughs> Czemu to wyrzuciłaś do kosza? Ale zobacz w ogóle, patrz, jak my weźmiemy na przykład tą piłkę i wyjdziemy z nią ze sklepu, widzisz, że ktoś to wynosi. Musisz najpierw zapłacić tutaj, widzisz? Proszę, ja chcę to kupić. Titin, proszę, zostało kupione i teraz możesz to wynieść. Ale dalej działa, widzisz? Więc nie można nic z tego sklepu wynosić. W Polsce jest to bardzo popularne właśnie, że są takie stanowiska. Na przykład w Bytomiu, w Agorze widziałem coś takiego, że się tam idzie.
tam.
No i właśnie się gra, tak? W takie gierki, no i później się losuje jakieś tam tikety, coś takiego i można właśnie wygrać laptopa, czy jakieś inne właśnie takie smartfony i inne palmtopy i w tym stylu, widzisz? Nie można wynosić rzeczy ze sklepu, pamiętaj. O! Miau! Proszę bardzo. Miau! O, widzisz? No dalej, no nie można tego wynosić. Nie wiem dlaczego. Powinno być tak zrobione, chociaż nie wiem, jak oni to powinni zrobić, że niby to się kupuje. A to jest jakieś dziecko, widzisz? On go teraz trzyma na kolanach. Że jak się wynosi coś stąd, to powinno już to nie pikać. A ona teraz na przykład pomyślała, że widzicie, no że to pika, no i nie może tego wynieść. No ale dobrze, no niech wie, że jak zapika, no to coś jest nie teges. Dobra, możemy tutaj też sprawdzić. Patrz, tutaj też coś jest, tu. Tu jakieś poduszki są. Idź tam dalej, zobaczymy, co tam dalej jest.
Co tutaj sprzedajesz?
Oto.
Auto sprzedałaś.
No.
<laughs> Nie można tego wynieść, no. Nie wiem dlaczego. A tutaj co możemy zrobić? Zobacz tu, tu. A tu się tylko włącza i wyłącza. O, to już nie działa. Poczekaj. O! Pa, jakiś golas biegnie. Co to było? W co on się tutaj zamienia? Unique. Aha, to jest ten Unicorn Power. To jest właśnie ta gierka. Widzisz?
Sisi.
No konik, widzisz? Konik tam biegnie. On się tam... To jest golas, który się zamienia w konika. Fajna gra, naprawdę fajna. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy do kupienia? Zobacz. House. Dlaczego tam u góry pisze house? Patrz, możemy kupić na przykład... Mama lubi kawę, tata tam nie pije. Możemy kupić na przykład to. Widzisz to? O, to. To jest na espresso, widzisz? I później tutaj się robi espresso, to tak, tak bulgocze i możemy to sobie później zalać espresso i to jest najlepsze, jakie może być, właśnie z takich czajniczków, nie? O, widzisz? Dobra, idź tam dalej zobaczyć, co tutaj, kto tutaj stoi, kto tu jest. Widzisz, tutaj możesz kupić takie zwierzątko, zobacz. Tu, koń, patrz, pieski, kotki.
Tu ja.
To są żywe stworzonka, widzisz? Możesz kupić jakiegoś pieska albo kotka. I patrz, i co tam jeszcze, jakieś insekty? No możesz go kupić, widzisz? Możesz go to tutaj postawić i wtedy, że to jest niby nasz, prawda? Dobra, co, bierzesz go? A chcesz go kupić, tak? Jak ona już czai w ogóle, nie? To jest niemożliwe.
O.
O, wzięłaś mu coś tutaj. Bo tutaj trzymasz paluszkiem, tu nie możesz trzymać, widzisz? I teraz, tu, weź pieska. O, no nie, nie można kupić pieska, naprawdę nie można. Ale możesz, patrz, możemy zrobić tak, czekaj Lara, patrz. Zobacz, patrz.
Co?
No poczekaj, ja ci pokażę, zobacz, klikamy tu i wstawiamy tego pieska chyba tu. O, widzisz? Już go kupiliśmy. Tak jakiś chłopczyk ma tego pieska, tak mi się wydaje. Dobra, idziemy zobaczyć dalej, co tutaj mamy, bo patrz, tu mamy rybki. No zobacz. Jeszcze jeden piesek? No dobra, dawaj. Kup go. Proszę bardzo, został zakupiony. Spróbuj go tutaj dać na dół. Tu musisz, tu. I teraz go przeciągasz tego pieska. Musisz dać tutaj komuś, wiesz? O, już ma dwa pieski.
Nie, to noszę.
Nie? O, co teraz się stało? A do babci możesz tutaj dać. Jakiejś babci, widzisz?
To?
No, daj tej babci, bo to jest ta z tego, co sprzedaje sushi na mieście.
O!
Co teraz się stało? Aha, bo tutaj możesz zmienić. No daj tej babci tego pieska.
To.
No. O, już ma, widzisz, jaka szczęśliwa ma pieska. Kupiłaś babci, co sprzedaje sushi na mieście, kupiłaś pieska, tak?
Tam mam na co?
No, jeszcze masz dwa kotki.
To ja.
No, chcesz wszystkie koty kupić. No dobra. No to kupuj wszystkie koty. Tutaj musisz kliknąć, tu na dole, tu. Cyk. I teraz bierzesz tego kotka i możesz komuś dać, no. Daj jakiejś babci albo dziadkowi.
To.
Znowu ta dostanie? Dwa zwierzątka ma?
Tak.
No dobra. Myślałem, że się z kimś podzielić tutaj, ale jeżeli tutaj babcia ma mieć i kota, i psa, no to dobra, niech będzie. Mam nadzieję, że się nie będą gryzły.
Mam miał
No i jeszcze jednego kotka tutaj mamy.
No, dawaj, kupuj. Proszę bardzo. No i co? I teraz jeszcze jednej babci dasz, tak? Albo dziadkowi. Proszę bardzo. Tutaj. I super. Dobra, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej Toca Life World, dajcie znać koniecznie w komentarzach. Ja tutaj Larze pokażę, zresztą ona za chwileczkę będzie więcej wiedziała na temat tej gry niżeli ja. No, to sobie po prostu więcej pogramy. Widzimy się w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!